Darz bór, koleżanki i koledzy. Minęło parę dni, dokładnie cztery, i co dalej? Pokazuje się na Facebooku wzmianka o strajku ostrzegawczym, o tym, że w marcu blokujemy wspólnie, ale kiedy zawalczymy o swoje. Stworzył się komitet, bardzo fajnie, tylko chciałbym poznać tych ludzi, chciałbym wiedzieć, kto tam yy, zaczyna zarządzać tym wszystkim. Nie bójcie się pokazać swoich twarzy, bo my, jak jesteśmy, nie, nie boimy się pokazać swoich. Ale do czego zmierzam? W najbliższym czasie, mm, za parę dni, postaram się w postaci filmu pokazać Wam, jak bardzo nazwiska i spółki deweloperskie połączone są, powiązane z ekostowarzyszeniami, stowarzyszeniem Niech Żyją, Stowarzyszeniem Brzeźnica, Miedza, Ptaki i tak dalej, i tak dalej. Ciągle przewijają się te same nazwiska lub bardzo podobne w różnych konfiguracjach. Ale to nie ma co się ukrywać. To, co oni biorą, chcą stworzyć yy, jakieś tam siedliska, które będą tryskały radością, tak, ale na tym się będą wzbogacali. Oni i ich firmy deweloperskie. Do zobaczenia niedługo. Darz bór.